Witam wszystkich uczniów na zajęciach z modelowania w programie Solid Edge S T dwa tysiące dwadzieścia. Dzisiaj mamy lekcję ze złożenia. W tym celu musimy otworzyć plik złożenia, nie plik części, ale plik złożenia. Po otwarciu tutaj najważniejsze rzeczy to będzie wstaw komponent i składaj. My dzisiaj będziemy ty, e, składali za pomocą relacji. Na początek musicie znaleźć bibliotekę, ja już mam ją tutaj zaimplementowaną. Mam kołnierz przód, kołnierz tył, wstawiam i za chwilę zobaczycie, w jaki sposób będziemy tworzyć relacje. A więc teraz poleceniem składaj szukamy relacji. Pierwszą relacją będzie współpłaszczyznowość, a drugą relacją, którą dzisiaj będziemy stosowali, jest relacja współosiowości. Zobaczcie, relacja współpłaszczyznowości już została utworzona. Drugą relacją jest współosiowość. Szukamy, widzicie, tu jak jest symbol otworu z taką linią przerywaną, to wtedy mamy naszą współosiowość zachowaną. Już mamy kołnierz tak jak trzeba ustawiony. Teraz musimy wstawić śrubę. Śruba M szesnaście. Ja Wam pokażę tylko na przykładzie jednej śruby, bo cała reszta będzie analogicznie wyglądała. I zobaczcie, szukam relacji, relacji współpłaszczyznowości, a w tej chwili szukam relacji, e, szukam relacji współosiowości. Jeszcze zanim tą relację utworzę, zobaczcie, jeżeli Wam się dane, dana część źle ustawi, to możemy tą relację zmienić. Widzicie, tu macie przycisk zmień i w ustawieniu do naszej płaszczyzny możemy sobie zmieniać, że tak powiem, te relacje. Teraz współosiowość. Proszę, więc mamy pierwszą śrubę zrobioną. Ja już więcej śrub nie będę pokazywał, resztę robicie analogicznie, tylko obrócę, obrócę sobie nasz obiekt i w tej chwili wstawię podkładkę. Proszę, wstawiam podkładkę. Również musimy zastosować współpłaszczyznowość. Przejdę zobaczyć, czy jest podkładka dobrze ustawiona. Nie, nie jest dobrze. Widać, że ona jest w materiale. W związku z tym zamknę i tą relację przełączę. I teraz y, zrobię współosiowość. Muszę inaczej ustawić, żeby te kropki były lepiej widoczne. Zamykam obrót. Składaj jeszcze raz.
Za dużo mi się tej relacji utworzyło, więc zobaczcie, mamy polecenie składaj, szukam współosiowości. Uprzedzam, trzeba trochę cierpliwości do tego ćwiczenia, także nie, nie róbcie takich rzeczy, że wam coś nie wychodzi, że coś jest nie tak, że po prostu trzeba cierpliwie te ćwiczenie wykonać. Widzicie, tutaj też nam, też nam w tej relacji ewidentnie, ewidentnie nie udało się tej podkładki wyciągnąć na zewnątrz. No nie szkodzi. Ja to cofnę, zrobię to jeszcze raz. Tak, zobaczcie. I teraz mamy składaj, przełącz naszą, naszą podkładkę. Jeszcze raz zamknę. A, chyba coś tutaj nie bardzo. W związku z tym zrobimy inaczej. W związku z tym usunę tę podkładkę, jeszcze raz to zrobię. I czasami tak trzeba. Usunąłem podkładeczkę, zaznaczyłem narzędziem zaznaczenia i delete'em usunąłem. Teraz jeszcze raz wstawię tą podkładkę. O tak. Najpierw współpłaszczyznowość. Później sprawdzimy, czy sprawdzimy, czy o, widzicie, tutaj też jest źle ustawione, więc sobie przełączymy. O, nie, tak jest dobrze, ok. Tak jest dobrze. I teraz następną relacją będzie współosiowość. Zamykam, szukam współosiowości. O. Jeżeli czasami nie wychodzi Wam ta współosiowość, to wtedy, to wtedy obraz sobie powiększcie, tak? Zbliżenie scrollem trzeba wtedy przybliżyć. Teraz ostatnia rzecz, nakrętka. Śruba nakrętka. Bierzemy nakrętkę i znowu tworzymy relację. Teraz relację z współpłaszczyznowością robimy już z podkładką, nie, nie z licem materiału, ale z podkładką, tak? I sprawdźmy, jak nam się tutaj to ustawiło. No tutaj chyba nie jest najlepiej.
Tak, zamknij i teraz przełączymy sobie. O, teraz będzie dobrze. I teraz kolejną relacją będzie współśrodkowość, tak? Więc tutaj zamknę sobie, szukam relacji. O, to nie ta relacja. Jeszcze raz, składaj. Teraz jest dobrze. I teraz współśrodkowość ze śrubą. Proszę bardzo, mamy pierwszą śrubę, mamy zrobioną. Zobaczcie, jak to wygląda. Może zamknę ten obrót. Przejdę do opcji zaznaczenia. Tak, widać, jest pierwsza śruba jest skręcona. Tak, wy macie cztery śruby skręcić. Kto jeszcze wstawi o-ring, ten będzie miał ocenę celującą. Za złożenie kołnierzy bez śrub jest ocena dopuszczająca. Potem z czterema śrubami ocena bardzo dobra, no i resztę po kolei, tak. Dziękuję wszystkim za uwagę.